Witajcie w kolejnym filmie na kanale perfumerii pachnidelko kropka p l. Nie myślcie sobie, że zapomniałam o naszej serii bestsellery i klasyki. Właśnie dziś do niej wracam z recenzją chyba jednego z najbardziej rozpoznawalnych zapachów marki Dior, czyli J'adore. I wśród ym, tych wszystkich premier i nowości nie powinniśmy zapominać o tym, co klasyczne i ponadczasowe, bo właśnie często do tamtych ym, zapachów nawiązują nowoczesne perfumy. A J'adore pod koniec dwudziestego wieku rozpocząc, rozpoczął całkiem nową epokę em, w historii perfumiarstwa, bo mimo że może sam zapach nie jest zbytnio odkrywczy, e, to jednak przełamał tę um, ówczesną tendencję do zapachów em, z grupy gourmand, orientalnych czy też uniseksowych. J'adore to dla wielu kobiet kwintesencja kobiecości i synonim dojrzałości. Em, Sam zapach jest, jest to po prostu zapach kwiatowy, ale pełno w nim, e, bardzo zróżnicowanych nut. Em, Znajdziemy tam róże, jaśmin, fiołka, a nawet konwalię. Są tam też oczywiście inne nuty zapachowe, takie jak piżmo czy też nuty drzewne, ale stanowią one tylko, em, tło dla tej kwiatowej kompozycji, która jest tutaj jednak najważniejszym, em, kluczowym składnikiem. Em, Kwiaty w J'adore są bardzo eleganckie. E, Ich zapach przypomina bardziej, e, woń bukietu, e, z ekskluzywnej kwiaciarni niż, em, niż takich polnych kwiatów, e, zerwanych gdzieś na łące. Bardzo możliwe, że właśnie dlatego, mm, J'adore w klasycznej wersji częściej wybierany jest przez, e, dojrzałe kobiety niż przez młode dziewczyny. Nie oznacza to oczywiście, że zapach J'adore nie będzie odpowiedni dla młodych osób albo dla takich, które wolą świeższy czy bardziej niezobowiązujący, kwiatowy, e, charakter perfum. E, marka, marka Dior, korzystając, e, z ogromnej popularności, e, klasycznego J'adore, wypuściła oczywiście kilkanaście różnych wersji tego zapachu. A są one tak różnorodne, że trafiają do dużo szerszej grupy odbiorców. Em, Zapach J'adore z, ze wszystkimi swoimi odsłonami jest, ym, bardzo często wybierany jako prezent, a to dlatego, że ma ten, em, bardzo fajny, mm, kobiecy charakter, e, ale także przepiękny flakon. Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tym zapachu, o jego flankerach, czy używacie, czy mieliście okazję testować. Czekam na Wasze komentarze. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Pa!